Mateusz Muszyński, e, autor chyba najpiękniejszego zagrania dotychczasowej, e, w dotychczasowej historii Ligi Bobra, którą udało nam się uchwycić. Cześć Mateusz.
Cześć, cześć, cześć wszystkim.
Mateusz reprezentuje barwy Klimagu, klimatyzację, rekuperację, pompy ciepła, co tam jeszcze jest, wentylację Pawła Bergiela, którego serdecznie pozdrawiamy. Klimag dzisiaj czwarte zwycięstwo z rzędu, cztery sześć z W K S-em.
cztery sześć, nie siedem cztery?
cztery sześć widzę, że Mateusz wpisał. No bramki musimy to zweryfikować, ale widzę, że po bramkach jest cztery bramki, sześć bramek macie strzelonych. Więc na nagraniu pewnie zweryfikujemy.
Może i tak było, no ale ważne, ważne, że cieszą te trzy punkty, my jesteśmy nadal niepokonanym zespołem i oby tak było dalej.
Powiedz mi, ta zeszłotygodniowe zagranie to było zamierzone, czy ćwiczone z trąbą?
Wydaje mi się, że ten, kto mnie zna, wiedział, że to było zaplanowane i nie było żadnych dyskusji, czy to było zagranie jakieś przypadkowe, czy, czy tak chciałem po prostu.
Nie no, asysta palce lizać, my rozkoszujemy się nad tym zagraniem, jest na naszym YouTubie, na naszym Facebooku, więc naprawdę sporo, sporo wyświetleń. Mateusz, dzisiaj W K S, jak ciężkie warunki W K S postawił wam?
W K S bardzo, bardzo duże dzisiaj warunki nam stworzył. Ciężko było z nimi grać, grali w dużym kontakcie, byli naprawdę zespołem mądrze grającym na boisku. Do, pełne, do pewnej chwili było tak, że ten wynik gdzieś był na styku. No nie, nie ukrywam, że byłem bardzo zdenerwowany, że ta szala może się prze, przechylić na ich korzyść, ale na szczęście wygraliśmy pewne trzy bramki w końcówce i dopięliśmy swego.
Ściany, ściany im nie pomogły, grają jednak u siebie już drugi sezon, gdzieś W K S wydaje mi się, że nie wiem, czy ich trema zjada tutaj, że grają lokalnie, no bo, bo drużyna na pewno potrafi grać piłkę i to nieraz pokazywała i na pewno tak jak dzisiaj w waszym meczu też postawiła e, ciężkie warunki. E, A propos samego Klimagu, w zeszłym sezonie e, był wywalczony medal, e, teraz zanosi się również na, na krążek i wydaje mi się, że ten krążek chyba będzie teraz troszeczkę innego koloru, na pewno celujecie w to. Kto z, z ligi będzie naj, najcięższym tutaj rywalem do zdobycia mistrzostwa w drugiej lidze?
To znaczy, cofając się do poprzedniego pytania na temat brązowego medalu, w tamtym sezonie naszym celem było głównie pograć sobie i zagrać jak najlepiej, ale nie napalaliśmy się na jakieś krążki. Udało się te trzecie miejsce, byliśmy zadowoleni, co nie, nie planowaliśmy. W tym sezonie jednak skupiliśmy się bardziej na tym, żeby jednak pograć coś więcej. Dzięki temu cieszą te wyniki, mamy komplet punktów, jesteśmy niepokonanym zespołem.
Okej, a jak najcięższy rywal, tak jak obserwujesz?
E, Najcięższe...
Albo, albo może już graliście z nim.
Ciężko powiedzieć. Oknotech na pewno będzie głównym rywalem naszym do mistrzostwa, mimo tego, że dzisiaj nie przyjechali w optymalnym składzie, to jednak jeżeli się pojawią, to na pewno będzie to ciężka drużyna. Magnat też to nie jest drużyna, mimo tego, że te wyniki w tym sezonie nie są ich jakieś najlepsze, to jest drużyna, która naprawdę każdemu może urwać punkty i mimo to, jak to, jak to mistrz, nie? Może na pewno nam urwać punkty i będą chcieli.
A powiedz mi, bo Magnat no, no, w ten sezon zaczął naprawdę słabo, jeśli chodzi o mistrza. Z czego to może wynikać? Nie wiem, pycha, gdzieś zabrakło tej chłodnej głowy. Ta liga, ja to cały czas powtarzam, ta druga liga jest najfajniejsza pod kątem sportowym, bo jest bardzo wyrównana. Tam jest te osiem drużyn, które każdy, każdy może wygrać, co jest dobrym przykładem Old Stars Team z, z Kobyłki, która w zeszłym sezonie też tu rywalizowała i też potrafiła między innymi wam urwać punkty.
Tak, dokładnie. Wydaje mi się, że ta druga liga jest, tak jak powiedziałeś, na poziomie takim, że każdy z każdym może wygrać. I wydaje mi się, że jeżeli Magnat, tak jak przyjeżdża teraz, a przyjeżdżał sezon temu, no to jest inna drużyna. To nie jest ta drużyna, co, co sezon wcześniej, kiedy, kiedy każdy z nich przyjeżdżał, cieszył się tymi zdobywa, zdobywającymi bramkami. Teraz nie jest to ta sama drużyna w ogóle. Są inni zawodnicy, w sensie zostało kilku zawodników, ale, ale to nie jest ta drużyna, co sezon temu. Może dlatego nie ma tych wyników.
Powiedz mi, czy pewnie byś się ucieszył z takiego losu wydarzeń, gdyby królem strzelców był Trąba, a królem asyst drugi Mateusz Muszyński?
E, to znaczy na pewno bym był zadowolony, no bo cieszy jednak, jak cała drużyna ma gdzieś te indywidualności, które pokazują to właśnie na tabeli, gdzie są strzelcy, asystenci, zawodnicy meczów. Na pewno też cieszy to, że jesteśmy na pierwszym miejscu i na tym się na razie skupmy.
Wydaje mi się, że też jeśli chodzi o Klimag, to trochę się poukładało w składzie, tak? Macie już tą taką pewną, pewną ekipę, która zawsze przyjeżdża, gdzie w, patrząc na poprzednie sezony było ciężko, tak? Były gdzieś roszady, gdzieś troszeczkę niepotrzebnych nerwów, pewnie przy stykowych sytuacjach, przy stykowych wynikach, a teraz gdy ta maszyna ruszyła, jest napędzona, dobrze naoliwiona i te trybiki wszystkie za, pozachodziły odpowiednio na siebie i idziecie od zwycięstwa do zwycięstwa, to jest chyba, to buduje i, i, i to widać też i na boisku, i poza boiskiem, bo z Piotrkiem też sporo rozmawiamy, on też jest zadowolony widać z tego.
No na pewno jesteśmy zadowoleni, nie, nie sądziliśmy przed sezonem, że to będzie tak przebiegało, że po czterech kolejkach będziemy mieli cztery zwycięstwa i będziemy się cieszyć z pierwszego miejsca. Na pewno drużyna sezon temu była też innym składem. Nie mieliśmy wszystkich zawodników, którzy występują teraz, choćby ja byłem na jednym meczu, teraz staram się być na, na większości meczów. Przyszedł też Michał Kulesza, który też daje spokój w środku. Na pewno dużo naszych zawodników nabrało tego doświadczenia pod kątem tej ligi i jesteśmy zupełnie inną drużyną, która była sezon temu.
Super, dzięki Mateusz za rozmowę, powodzenia życzę i zdrowia.
Dziękuję bardzo również.
Na razie.